I...
Czekaj, czekaj, cicho.
No co?
Mamo, nie wchodź mi tylko do pokoju, dobra?
Cześć, tam Noster, to jest pierwszy odcinek z CSGO na moim kanale. Jest dzisiaj moja ekipa, Ebola Team, przywitajcie się.
Siema.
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 No same gimby, jak widzicie. Jakby co to ma zmieniony nick na Natasza, bo tu z Mixem trolujemy. Że jesteśmy dziewczynami, wiecie, takie gimbusiarskie zagrywki tutaj.
Plantować, a nie kurwa.
No już idę, bo ja mam
Jeszcze jeden.
Wchodzę.
pakę. Jednego zabiłem. Nie, to jeszcze ty mi sksułeś to. Dobra, dzisiaj bez kamerki, bo mi się bateria rozładowała w aparacie.
Dawaj pakę, dawaj pakę, daj, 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 daj.
Idę, idę.
I nie mam miejsca, żeby kamerką zwykłą.
Masz 1 HP, 1 HP masz, dawaj pakę.
A no jeden chyba mam.
Masz 1 HP.
Kurda bym strzelił i podłożył, ale dobra.
Ej, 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 ej.
To by było takie chamskie.
Nie chcesz mieć bana.
A ja idę patrzę, short.
Wakacje z łokiem.
Idzie od respa.
Idę dołem.
Co?
Czekaj, wezmę.
No, od swojego respa.
No.
No i czemu ja zostałem MVP? To zrobię dwóch.
No bo to jest trzy.
No ja...
Co?
A co
Ale ja
A nie, to ty, a to ty
Noster zabił trzech?
Jednego zabiję.
strzelisz, sorry, dobra, dobra, dobra.
Dobra, sorry.
Dawajcie rush, short, raczej B.
Gdzie my lecimy?
Rush B.
Ej, dobra, czekajcie
Dobra, B dawać.
Ale to są wszyscy nasi, ziom.
na B, czekajcie na mojego perfect smoke'a i lecimy.
Dobra, to gdzie idziemy? Na B?
No.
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 Wojtas nie mów przez mikro w CS-ie, bo wszyscy jesteśmy na Skype'ie.
Nosti zamyka.
B.
Dobra, jak chcecie dojść do naszej grupy Ebola Team, to macie link w
Bruda ze śmietnika do...
Dzieciak!
opisie. <laughs> Dzieciak, to jest counter.
Chyba że na rezerwę ktoś chce to.
Nosti zamyka, bo to bruda ze
Dobra, dzieciak.
Dobra,
Dobra, zobaczymy.
śmietnika. Dobra.
się.
Sklej wary.
Ups, flash.
Jest.
Cicho, mleko mam.
Kurwa, idź, a nie stoisz jak gówno.
Wbijamy, wbijamy.
Sprawdzaj samochody.
Mamo, ja pierdolę, co się tam wjebał za head.
<laughs> Jest.
Co z tym tekiem zasranym łazi?
Ja.
Nie ja.
Tam, nie.
Ty mi się wjebałeś.
Za smoka, za smokiem.
Którędy wchodzą.
Tunel, tunel.
Jeszcze mi killa zabrał, śmieć.
Spokojnie, jeszcze jeden w tunelu zdech.
To.
To.
Ty mi zabrałeś, bo mi się pod celownik wjebał.
Miksu.
Dobra, nie prój się,
Dobra, ci.
Co ja niby
granie.
Nie.
zrobiłem?
Spokojnie, chłopacy, spokojnie.
Miksu ten,
Tą głowę walnąłem.
Chłopacy.
dzieciak.
Ale się nie
Spokój, chłopacy.
Jaki?
przekrzykujcie, bo nic potem z tego nie wyjdzie, słyszycie?
Cicho, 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 cicho.
Idzie tunel.
No, w końcu mój.
Patrzę okno.
No ja też patrzę okno.
Dobra.
Aha, kto jest fioletowy w ogóle?
Ja jestem w tunelu.
AFK 1.
AFK, dobra.
Dobra, wiejcie, bo zostało 10 sekund. Weź tego
Nie biegnę.
No.
kałacha, kałach, dobra. Ja też.
No, kamper raczej ten, dzieciak, nie wbijaj mi się pod celownik. Znaczy,
Dzieciak.
Chcesz go zabić?
Spokojnie, lubię to.
To go zabij.
Nie ma AFK, co oni pieprzą? Oszukali nas.
Była, przecież zabiłem tego awka.
No jak to nie? Przecież był.
Gdzie pobiegłeś?
Gdzie on był?
Na respie?
No, a jak gdzie mógł być AFK?
Ja myślałem, że no. Jezu, ja nie na ten res pobiegłem. Ja na nasz res pobiegłem.
Wiedziałem, Jezus.
<laughs> Na swojego poszedł.
dawajcie przez
<laughs>
A idziemy, ej, no.
midem, ej, ciszej!
Spokojnie, spokojnie.
Ej,
Mid na B.
Mit na
tak dla jasności może wyjaśnię, który z nas jest który,
No.
B.
bo mam takie nazwy,
Czekaj,
Nie
że
czekaj.
fioletowy.
Mid na B.
Dobra.
Dobra, ja jestem zielony.
Jestem Photoshop.
Kurde, zamykam, to nie może tak być.
dla widzów, żeby było wiadomo, nie?
Żółty, ała, kto tu zawsze?
Ja jestem fioletowy, wiadomo.
No już idziemy, idziemy, idziemy.
Zaporowy.
Na shorta idziemy.
Ja niebieski.
Jestem zielony.
Ja jestem Katie.
Ej, Natasza!
Ej, oni weszli.
Natasza.
Blisko ty. Albo to jest wabik, ty.
Ej, no ja go trafiłem.
Przyciemnik mi się... Nie, dobra, to wabik był. Na respie są. Patrz na respie Jolo, patrz.
Jeszcze ja, uważajcie.
Widzieliście to? Ej, no dwa mołotowy mamy.
No ja nie mogę nikogo zabić w ogóle.
Chłopie, ja tu
Co za bystrzak rzucił
Zostawcie mi.
Ej,
wyleciałem na
dwa mołotowy?
ja coś
respa i ja...
Ja nie mam w ogóle okazji, żeby kogoś zabić.
otwierałem, co się dzieje.
To jest właśnie niesprawiedliwe. Mi się to nie podoba, chłopacy.
Cicho, odejdź! Jest.
No i wiecie, znowu nie mogę.
Wojtuś ładnie, ładnie.
No i co to ma być?
Ładnie, ładnie.
Ja, co to ma być?
No ja kupuję AWE. Macie moje te P90. Widzicie, no Stix ma właśnie ten dużo
Dawajcie na longa. Na
No właśnie
skinów.
longa.
Nostix zamyka, jak zwykle popisuje się, że
Jezu, super.
No.
otwiera, to teraz ja otwieram.
Ta, jak zwykle, na pewno, na pewno.
No.
Na longa dawaj.
Nie zamykam.
No, jak zwykle.
No na pewno, a kto w poprzedniej rundzie kierował?
Powiedziałem jak po... Ale ty dasz mi dokończyć zdanie, czy nie?
No.
Powiedziałem, że jak zwykle otwierałeś, teraz tak się popisujesz i zamykasz.
Aha. No jest takie życie youtubera.
A on otwierał, co ty robisz?
No, rozwaliłem
No, nie w skoczył.
Flash, fail.
typka.
Flash fail.
Takie zawsze nagraniu. A jakby co to ta muzyczka jest CS-a, bo kupiłem.
Ole, wabik, jest.
No i rozwalili mnie.
Laga miałem.
Na samo woda.
Cicho!
Ja zjem kabanoska.
Weź mi się nie wbijaj konter, bo ci zdejmę zaraz.
Cicho!
Po prawej. Jeszcze przy respie powinien być.
No, stówę będzie.
A, przecież jest.
No cicho, pana respie.
Nie ma.
Ty Ebola się robi. Long.
Boże, nie wierzę, on ma swoją AWP.
Ale gdzie? Na longu?
Moją?
No, na longu swoją ma.
Wojtek, podstać mnie na shorta.
Ja.
Idź.
Kurde, <laughs> jest.
No, idź.
Wy to jesteście jednak dobrzy.
Biegnę.
<laughs>
Idź.
Bo będzie teraz shorta pewnie wbijał.
To jest śmieszne.
Bo ja mu wyjdę za plecy.
Jezu, ej, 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 wchodzi, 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 wchodzi.
Dobra, ten
Zdjął mnie śmieć, kurde,
Możesz poczekać, aż zdefuzuję.
Nie, ja w cię nie wierzę.
Boże, jak on ma zdefuzować? Ej, ej, uważaj.
Nie ma splantowanej nawet paki.
Weź Bartek, wyciągaj to.
Nie ma splantowanej?
Nie ma
Aha, dobra.
No.
splantowanej.
Ach, nie może być.
Ej, co za syf wyrzucił awkę?
Ja myślałem, że ona jest z tą. Ja myślałem, że ona jest splantowana.
Ja też myślałem.
Na bombsite tak pikała, to myślałem, że ten jest splantowana.
Ktoś ma mi kupić kałacha?
Nie.
Ja bym mógł, ale nie.
Kupcie od razu smoke.
Czy P250 czy coś?
Ty kupisz mi miksu tego? MP90?
Rush B, rush B, rush B. Jezu, co ja robię, po co ja tego?
No to zaprzeczaj moją ławkę, gdzie ty jesteś? No już se polas.
Idę, idę.
Okej.
No co za debil! No jestem już, możesz mi kupić.
Czekaj.
No teraz to już po czasie będzie.
Pączek, wbijam się pierwszy, odejdź.
Nie, jeszcze jest czas.
No idź.
Dobra,
Ale
A!
dzięki.
trochę...
Trochę fail, 2 HP. Weź plantuj.
On jest na besie?
Wbija, wbija, wbija się, wbija, wbija się.
Nie mogę. Dobra, plantuję, nie ma czasu.
Weź ktoś patrz okno.
Ja patrzę.
Patrzę okno. No
Dobra, ja
Ktoś się
dobra, to ja patrzę górę.
wycofuję.
rozłączył.
To jest.
Tunel.
Jezus Maria.
Jest jedno okno. Jedno okno z awką.
Dobra.
Okno awka, dobra, ja patrzę okno. Patrzcie ktoś tunel.
Idzie ktoś z tym drzwiami.
Easy.
Drzwiami ktoś.
Kurna, z awki mnie rozwalił.
Graj na czas, na czas.
Jeszcze z mojej.
Na czas, chodź tu i siedź.
A nie z okna biegasz, kurwa, jak dziecko.
Tunel awa, tunel awka.
No.
Cicho!
Superancko.
I jeszcze okno.
Jest, jedź szybko. Stay tight.
O Jezu. Przeładowywałem, sorry.
Dobra, i tak to wygramy.
Ale jak ma defuza, jak nie ma defuza, to...
I tak jak mam nawet.
Nie ma defuza. Nawet nie zdąży. No. Nawet nie ma defuza.
Okej.
No i co, zamykasz, konter?
WP. WP guys. Jak zwykle.
Zobaczymy po rundzie.
Jak zwykle zamyka.
A ja mam wyśrodkowanie.
Dobra.
Dawajcie na longa. Ktoś ma awkę, czy nie?
Dobra. No.
Ja.
No.
Dobra, to na awkę dawaj. Znaczy na awkę, na longa.
Natasza ma awkę. Nie wiem, kto to jest dla miksu.
No właśnie, to ja.
Dobra.
Noster.pl.
Nie, ja jestem Katie.
Okej.
Dobra, ja mam tego, a ja mam smoka.
Dobra, Kate, dobrze.
Mów mi Katie. Ej, dobra, ja rzucam tego.
Ja może będę...
Flash, leci flash.
Dobrze, Kate.
Pa w dół.
Ja fejkuję na B.
Mówię, leci flash, to ten się jeszcze pospalił.
Czysto mi się wydaje, tak?
Dobra, dolny trup zabity.
Patrzę
Cicho,
Long czysty.
prawo.
cicho, cicho.
A, BS czysty, wchodzimy.
Bez kitu.
Daro, idź.
Ty to oni co? Oni przez shorta i przez...
Weź, co za debile.
Oni są na B?
Poszli na B.
No, wszyscy na B.
To plantuj, kto to ma pakę?
<laughs> No, genialne.
Dobra.
Kurwa, co za kretyn bieg.
Jeszcze flash w pysk, dobra, które idą dołem
Ty pączek.
Patrzę short.
chyba. Ja patrzę ten na samochodach.
Ja idę dół.
Patrzę short.
Cicho, cicho, bądź. Nie gadaj mi.
Cicho.
Już.
Kto mi go zdjął?
No nawet nie zauważyłem, no chłopaki.
Ale go... Ja! Zeskanowałem go przez tą skrzynkę, człowieku, i dostał.
MVP to me.
Nie zabieraj mi killów.
Dobra, że ja stałem na A, człowieku, tylko w niego strzeliłem 3 razy.
Tak do mnie pisze ktoś, czy do was pisze?
Nie, ten pisze, żebyśmy do niego zadzwonili po odcinku.
No.
To.
Mawik.
Okej.
<clears throat> Dawajcie B.
Roman jest.
Szybkie B, szybkie B. Kurde, co ja robię?
<laughs> Przez mikrofon gada.
Oj, tas, easy.
To przyzwyczaiłem.
Jest. Ja się teraz muszę odzwyczaić, jak gram jak...
Ej, 0 na B, 0 na B, no to lecimy, chłopaki.
No to wchodźcie, ty, bo ja mam pakę, jak mnie zdejmą, to...
To idzie.
A patrzy jednego trupa, czy dolnego trupa nie jest praca.
Wy powiecie mi, co oni grają? Bo się dopiero tak nie No ja właśnie
Nie ogarniam. Może na czuja.
Ej, cicho. Co za bystrzak.
Wszedł.
Tylko ja patrzę na tego. Nie wyłaź, Jezu.
Patrzę tu.
Konter, wracaj się.
Wracaj na BS-a.
Konter.
Jezus.
Konter mówi, to jest dzieciak.
Spokój.
Tunel, tunel, tunel.
Cicho, cicho, cicho.
Tunel.
Masz dwóch, co najmniej. Wychylaj.
Spokojnie, flashback.
Flesze dostał. Kurde no. Kto rzucił tego flesza?
Czekaj.
Oni.
Dobra.
Jezu, kto zgasił tego?
Smoke, dobra.
No, kto zgasił smoki?
Jeszcze, ja mam jeszcze flesze dwa.
Oni.
Chłopaki.
Czyli ja rzuciłem najpierw smoka, potem ktoś...
Dobra. Paka, paka.
Oni mogą iść, ja
Rozbroimy się ma.
Flash. Flash, poszedł flash.
Cicho!
Dobra, idziemy, uciekamy.
Ej, typek tu jest przy drzwiach.
Ej, wychodzi, wychodzi bramę.
No.
Już przy bramą.
Rani smoke.
Ja zdechłem, ja miałem 2 HP człowieku.
Zabił mnie.
Ja nie mogę w ogóle ten.
Przez koleś Daj mi, daj mi, daj mi go! No co to ma?
MVP chcę.
Nie masz, ja mam 3 MVP. Lol.
Ja nie mam żadnego właśnie.
Jezus, nie płacz. To się nie...
Bo zawsze jak ten nagrywam, to mi gorzej idzie.
No widzisz, a mi teraz idzie dobrze, jak zwykle jak gram z wami, to mi słabo idzie.
Dawajcie na short.
No a ja
Mówiłem, żeby na dół.
Rushujemy.
mówię, czemu mam lagi?
Dlatego mówię, daścik zawsze.
No, daścik pro.
Ja mam 200 pingu.
Ej, znowu 0 na B. Ej, na B. Zawracajcie.
No Jezus, teraz trzeba fragów nabić.
Dobra, to kurde.
No to chodźcie na TB, no.
To dobra, na razie wyrobimy sobie przewagę taką grubszą, chodźcie.
I rzuciłem.
No i paka.
Oho, już ktoś...
Jezus, ej.
Kto rzucił pakę?
Ja wyrzuciłem, żeby mnie zabił.
Dobra, idź środkiem.
Cieszę się, że wyrzuciłem, bo by tak leżała tam.
No.
Ja ze mnie debil.
Przynajmniej zaplantuję.
A ten po tego awka cały czas łazi, ty.
to.
Hunter, no ty, żebyś tylko sekili nabił, tylko tego awka.
Nie!
Nie, nie, widzę, co ty robisz przecież.
Ja tylko raz go zabiłem.
To ty? O, sorry. Sorry, myślałem, że to CT.
Teraz na respa wchodzi i...
Przepraszam.
Spoko, spoko. Na respa wszedł specjalnie i tego awka katuje tam.
Żeby
Tak.
<laughs> No, poszedł tak wbija do nich na respa
A jeszcze źle pakę.
O Boże.
i go katuje, nie? I tak,
Jest tak,
Short, short.
że...
dwóch nam idzie, jeden
Hej, Ebola.
Nie.
idzie, dwóch idzie bramą.
Ja sobie tylko że on po
Nie trafiłem.
Katie,
Oni będą wychodzić od ich respa.
Weź, oni myśleli, że poszli, że my na ice.
Jak nie?
Katie, idź na bramę.
Idzie brama, Natasza.
Jeden na bramę, drugi idź na...
No.
Jezus Maria.
To na dobra jest.
Noster przecież patrzy na...
Pole dobra.
Jeszcze jest jeden.
Kurde.
Jest jeden brama.
W tunelu.
Czemu?
Jest, ja zrobiłem, w tunelu jest.
Ej, patrzcie, z tego!
No skop.
Bez celowania rozwaliłem.
Nie widziałem. Dobra, już chyba wygrał.
Biedak nie ma defuza.
Nie, nie ma, nie ma. Nie,
Nie, przegrał.
Ale i tak rozbroi.
Nie, nie zdążę.
Nie.
No.
nie, defuza nie ma.
Nie, nie zdąży. Jeden.
No mówiłem.
Co?
Lul.
Jakim cudem?
Takim, że wystarczyło mu czasu.
Czy ta gra jest tak bardzo zbugowana?
Zamykam.
Jeszcze nie.
Nie zbogałem.
<laughs>
Już myślałem, że MVP dostanę.
Głupi jestem, mogłem nie wychodzić, tak byśmy wygrali to.
Spokojnie,
Weź ktoś patrz
Ej,
spokojnie.
na tego, patrz
Nosli patrzy
To gdzie teraz? Gdzie lecimy? Ej.
ktoś patrz,
ile na co chodzi.
Chodźcie, o.
patrz co się dzieje.
Patrzcie na mida.
Czekamy, czekaj, czekaj chwilę. Czekaj.
Dobrze.
Patrz co się dzieje, gdzie kto pobiegł. Ja bym teraz poszedł na...
To jest z paką counter jak zwykle.
Ej.
Jeden nam po lewej, uważaj, konter.
Ale eslowy smoke. Naprawdę na midzie.
Jest, poszedł flash.
No, jest lewy smoke.
Ej, ty nie ma tego typa awka tego.
Dobra, leży na
A już ci
<laughs> A ten już tylko, ten tylko pawka chodzi.
szorcie. No, on tylko chce sobie w killów nabić, żeby nie mieć ostatni.
Nie ma.
A nikt nie jest ostatni. Jest.
Dobra, to zabił.
Jest! MVP, patrz jaka muza!
No mi chujowe.
Chujowa jak twoja morda.
Chyba ty.
33 sekundy.
Kurde, no to znów mi życie.
Dobra, znowu otwieram. Widzicie, Noster.pl wraca do formy.
No ja mam z tobą tyle samo punktów, ja coś cieszyć.
Lajkujcie Facebooka.
No ja wam zamykam.
Unsuby na Gimbueu, unsuby.
A, jasne.
Ja żartuję, Gimbueu jest prawilne, ale fanpage Nostera.pl musicie odlajkować. Tak ofensywnie, żeby było bardzo fajnie.
Nie wiem, co... Uważajcie. Flashback.
Dobra, poszedł flash. O, mój debilny flash.
Ła.
Jak oni tam wchodzą? Nie, nie, nie wchodzimy. Wchodź, no czysto jest.
Nie ma.
Chodź.
Jest jeden, jest.
Mleko.
No ja nie mam, ja mam lagi, nie.
Jezus, ale ze mnie failer. Jeden jest na tym.
Jezu, jak ja to granatu życie.
No internet spoiler.
Piaski?
Nie, piasek czysty.
Wiem, że jeden z tego, Noster, uważaj, bo on może zaraz wyjść z tego.
Czysty piasek. <laughs>
Nie z tunelu.
Co z tym ławkiem? <laughs> Konter, zabiłeś go?
No.
O.
A się?
Nie no, żartuję, on już nie awczy.
<laughs>
Od 3 minut już nie awczy.
Dobra.
Ej, jeden odszedł z konfy.
Kto?
Mówi, żeby zadzwonić po odcinku, nie wiem.
No to jest wcześniej.
Nowik.
Wchodzi dołem.
Ja, ej, ty.
Od CT wchodzi.
No a ty patrz.
Wchodzi od CT cały czas. Dobra,
Moje wszystkie, nie ma.
jeszcze jeden.
Kurde, ja nie ty.
A żeś nacelował godzinę, żeś niego celował.
Przepraszam.
Ja jeszcze ostatni został. Awk, dojdź po niego.
Jest!
Czy to Kanter go nie zabił, ty debilu? Czy ty się masz tym awkiem zajmować?
Ale nie było ławka, bo byłem. Nie ma.
Jest!
No nie, patrzyłem, biały.
Mogli sobie z noża go zdjąć.
Trzeba było go z noża.
Mniej
Mówiłem.
Z noża go zdjąć.
więcej kajsu miał.
Ta? Więcej hajsu?
No.
Dobra, trudno.
Dobra, ty tam pilnuj tego mida.
No ja pilnuję.
Chodźcie long już.
W
To
Nie wiem, trzeba się rozegrać.
końcu otwieram.
ja lecę po mojego awczunia.
Oni się już dają.
Jezu, co odpierdoliłem.
Trzy
Ja zaraz.
A i oni się poddali.
awy, fajnie. <laughs> Znowu moje.
Ty, przecież ja go walnąłem pierwszy, ale okej.
No nie mogę tego flesza rzucić
Dobra, idziemy.
Pierdolony.
normalnie.
Na B idziemy, czy co? Bo ja nie wiem.
Ja idę na A.
Ja idę na respa. Oni się tam pewnie...
A jest clear.
Byłem pierwszy.
O, Counter po tego poszedł. Ej, no kto ma pakę, ty?
Ja.
No to chodź.
Rzucę pakę.
Jaki typ?
Gdzie jest ona?
Jezu, kurwa!
Resp?
Od mida. Od mida na
Ta.
Spokojnie.
Ale kupa ze mnie teraz znowu.
Ja akurat coś pisałem, zobaczyłem, że idą i polecieli.
Co? Trzech bym miał. Trzech bym miał.
I zatrzymałem się na tych 10, kurde.
Już.
Cicho zabiłem. Wziąć auto tą?
O, no.
Ta, bierz, no. To jest najcenniejsza gra.
Weźcie mi, a dropnijcie mi awkę, chłopy.
Broń. Broń.
No to weź mi awkę dropnij.
Ty masz 10 tysięcy.
O, on ma 12K, ja mam 6. Weź mi dropnij.
Komu coś kupić?
Ja mam dwa.
Dobra.
Dawajcie B, rush.
Kasy.
Ja idę na ich spawna. Cicho.
Jezus, człowieku, weź naucz coś robić, a nie.
Jeden na B.
Dobra, 1B.
Idziemy na B.
Idziemy na A.
Udawaj na B.
Czemu nie na B, jak jeden jest?
Dobra, to idę, dobra, to idę środkiem, nic.
I sam się słyszał, okej. Dwóch.
Dobra, to B. W tunelu są, w tunelu.
Trzech.
Tunel.
Jaki kupa tas jebany.
No idzie ktoś za mną tym tunelem? Dobra.
Dwóch na longu.
Jeden w tunelu.
No,
Jest ktoś bez?
Bramy.
Ja. No tak to
Ja idę po
Dobra.
czysto.
ja już biorę, już idę, bo ja mam bombę.
to że mnie gówno grałem.
Tunel.
Dobra. Kto tam został? Dwóch było w tym.
Byli na longu, teraz nie wiem gdzie.
Ja trzymam mida.
Jak będzie, ja patrzę okno.
Dwóch poszło.
Tu został jeden.
Noster dostał skilla albo haksa.
Skill! MVP, motherfucker, rozgrzałem się, nagrywam na YouTube'a właśnie ten beat. What the fuck?
Jezu, jak jesteś kurwa śmieszny.
<laughs> Tak.
Nie mogę.
Ej, ty specjalnie... No dobra, już nie, jednak nie.
Ty konter, bo my tam w Gdańsku zobaczysz, się policzymy.
No słuchaj, my się tak policzymy, że z rozkwaszonym nosem i bez zęba przedniego.
No tak wrócisz do domu i cię matka będzie pytać, kto cię tak pobił.
Matka... <laughs>
Z rozkwaszonym nosem!
Ciebie nie będzie pytać, bo tak na co dzień do domu.
Dobra, Noster, nie kam całe życie z tą ławką na respie, bo tracisz czas tylko. A to jest taka gra, że można się pobawić. Więc nie musisz aż tak.
Kurde, jaki typ.
Famas.
Zabił mojego ziomka.
Cicho.
Czyste A. Kto mi smoka na pysk rzuca? Znaczy flesza.
A ja, cicho.
Cicho, help.
To jest?
No i się budzę, kurwa.
<laughs>
Dobrze, ziomeczki, dobrze?
Tak, prawidłowo, że tak się wyrażę.
Dobra, jeszcze paka przyszła. Best team ever? No jak?
Tak.
Muszę sobie kupić specjalnie Digla, żeby zabić tego pierwszego. Jak on miał? The Nightmare. The Nightmare. O, to jest mój ziomek. Że tak się wyrażę.
No na Nightmare.
Ej, weź tam Nostri, patrz tego mi.
2B, 2B idziemy.
Patrzcie na czat.
No wiem, widziałem to.
Kurde, awka nam idzie.
Long czysty?
O kurde, jeszcze ja z nożem biegnę, a typek na gali z masą.
Zabij go.
Wziął moją ławkę.
O Jezu.
To się ruszył?
On wam na plecy był.
Help!
Na longu stoi tam przy samochodzie.
Help!
Ruszył.
Widzisz, że Wojtek może z prawej zejść.
Ja nie zobaczyłem.
Gdzie on jest?
Ja pierdolę.
Dwóch na respie i trzeci po lewej. Dwóch na respie na lecę.
Kurna, chłopaki, no co to ma być?
Zamknij.
Co to ma być?
Ja paniść.
Dam mi gówniaka.
Dałem 14 tysięcy, więc może być.
No kurde, przegramy.
Dropnij mi ławkę.
Nie.
Niby ty masz fajnego skina. A ja jeszcze muszę czekać.
Oh my friend.
Na awkę?
Dropaj. Ja muszę czekać do
Ej, ty gdzie
Tam.
14 stycznia ze sklepem, z rynkiem, żeby sobie pokupować skin.
idziemy?
A mi tam Kortikara wystarczy.
Sklepem. Jesteś sklepem, jak się
Don't worry, I'm pro. No gdzie mi przed celownik stajesz?
Jezu, ich czterech aż tam jest, chłopie.
No i nie trafisz na nie jedno. O ty.
To są. Kurde, zabili mnie.
Tam jeszcze jeden skacze.
Wiem.
Kurwa, twoje.
Poszedł na A1.
Idź na shorta i tam zabił. Weź ich przeskanuj, oni są na lewo od drzwi.
Jaki kurwa gówniak, dwóch tam ich jest.
Uważaj.
Nie wierzę właśnie, że
Dobrze.
Na mój. Już jeden jest.
I wybijamy awami.
Czy Łukasz?
Gdzie są na A?
Nagrywam teraz. Nie pukaj mi w mikrofon.
A jest tam.
Boże, jak ty jesteś słaby, Noster.
Kurde! Prawie. So close.
Co? Jak to nie wpadło? What the fuck?
Czemu nie wyciągnąłeś pistoletu, nie odpalałeś?
Gdzie są? Gdzie są?
Na tym będzie szedł midem albo galą.
Na dole.
Znaczy respem, o to mi chodziło. No, co ty robisz?
Jaki lag.
A lag, no.
O lol, ale laga miałeś.
Laga mam. Mówiłem.
No co za zero?
Dobra, i to i tak wygramy.
Nie no, żartuję.
No ja mam 150 pingu, człowieku.
Żartowałem przecież. Na 40.
Twoje żartowanie jest żałosne i nieśmieszne.
Mój internet to zero.
Przepraszam.
105 masz. 104, a bo patrzysz.
No wiem.
Ty, oni nas doganiają. Doganiają, doganiają nas, chłopaki.
Jezu, już.
Przegramy tu.
Ej, no Steve,
No dobra.
Co?
weź tego nie nagrywaj.
Dobra, już.
Dlaczego? Bo jest słabo, bo zamykasz?
Bo się nie ośmieszasz.
Nie.
Nie ośmieszaj się.
Nie, nie, on nie zamyka.
No właśnie.
No, nieważne kto zamyka, kto
Dobra, kupcie defuza.
Jedę na B.
otwiera, po co, ważne, że wygramy.
Pierwsze.
Jedę na B.
No właśnie.
Muszę Nosterka dogonić i go rozjebać, jak zawsze.
Wygra, no. Ja idę na B.
No ja też, no to ja idę.
Ja idę na B, mówiłem.
Ja idę na B.
Ja biorę shorta. Dobra, już dzieci.
Oni mają respa na B, patrzcie na to, ja ich wyczuję.
Ej, weź ktoś na mida.
Dzieciak nie żyje. Zaraz cię znajfuję i się skończy twoje życie.
Co zrobisz?
No to źle tu było.
Znajfuję.
Cicho, cicho, czekaj, czekaj, czekaj.
Będzie B na stówę.
No.
Nie, long.
Żeby nie było fejka.
Ale tam uważajcie.
Odbiłeś.
Pierdziele.
Tu z diglem lata.
A ja jest samo trzech od longu.
Uważajcie, może być na...
Jeden na short i trzech na longu.
Jest!
Rozwalił mnie. Ja nie umiem z pistoletami grać, to jest właśnie mój minus.
USP to gówno.
Ja umiem, cicho, to wszystko wygram.
No.
Faktycznie wygrałeś. Wygrałeś życie chyba. I to jeszcze w familiadzie.
Cicho, cicho.
Wiaderko internetu.
Wygrałeś życie w familiadzie, które ci powinno wystarczyć.
USP to...
No.
Tam kolego.
Dobra, biorę 5-7.
USP to gówno.
No, USP to gówno, dlatego gram z P2000.
No. No to sprzedałem Kajmana.
To jak to
Kup sobie jakiegoś do P2000 sobie kup jakiegoś.
Dobra, kto gdzie idzie?
Ja nie lubię, ja tylko takie umiem grać.
Ja miałem te 2000,
Co?
No nie jadę na fulla, na jak?
Kup jakiegoś lepszego skina.
Nie.
wydmę piaskową nówkę, ale sprzedałem.
Przycisnę trochę. Jest co najmniej jeden na longu.
Short, chyba short. I będzie short chyba, albo B.
Wracam B.
Ja patrzyłem.
W piaskownicy jest.
Wracam B.
No, mówiłem, że short jest.
Paczka B.
Short?
Short, paka leży.
Jeden jest na longu.
No dwóch jest na longu, trzech.
Tu idę na longa.
Dobrze, dobrze.
Daj ktoś broń jakąś.
Trzech.
O Jezu.
Są przy autach.
Ale zabił.
<laughs> Kosa.
Oj, zabiłem cię.
Prawilność.
No jak?
Kurwa, ej.
Ty mnie zabijesz?
Ja idę po pakę.
No jaki typek w ogóle?
Niechcąco, lamusie.
Przynajmniej masz minusowe punkty.
Awk, dalej. Ale paka? Jest.
A? Kurde.
Ma ktoś test na AW, żeby dropnąć? Nie ma.
No.
Muszę.
Idę sam 4.
Kurde, Noster się podrzuca pod celownik.
No to strzel mu w łeb, go zabij i się skończy.
Porzucam się pod celownik, byłem naprzeciwko ciebie, żeby znożować typa.
No to po tego nożyweś, ja widzisz, jak strzelam, lamusie.
Tak, na pewno będę myślał, czy ty do niego strzelasz, czy nie. Bo stało dwóch.
No to your choice. Znaczy, problem.
Your choice.
<laughs> Your choice.
Czekaj.
Your choice.
Dobra, idzie short chyba. Short czy gdzie?
Zapamiętaj to.
Nie, w tunelu.
No bo to tak wyglądało, jakby short.
Lol.
Bijcie ich chłopaki Power Rangers. O, po kimś strzeliłem.
Coś mi po mnie. A ja wlazłem, teraz wlazłem pod celownik.
Dobra, to ja ci zabrałem. No teraz wlazłeś, dlatego że się strzeliłem.
Tego tak trochę mi wkurza ta M4 czasami.
Ale to ty, ja strzeliłem przez Nostera, ale nawet go nie...
Teraz M2 i
A nie, zaatakowałem. No.
No, zaatakowałeś.
A jak ktoś dropnie M4A4?
Ja pójdę.
Nie.
Ja nie mam hajsu, mam...
Albo jakikolwiek M4.
Ja nie miałem 4A4.
Dobra, mogę ci dropnąć.
Nie. Tu zbieram nowe.
Może być M4, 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 A0?
O, kałacha, dzięki.
No, jaki typ?
Kałaszki są zawsze przydadzą.
Co ja rzuciłem? W pota czy co?
Jakim cudem ja ciebie walnąłem?
Ja pierdolę, ty, uwaga, ej, jeden paka jest na tym.
Nie walnąłeś mi.
Na B.
Na B.
Kurde, Jezu, dzięki, już tu zmieniałem broń na ten.
Iść to?
Idę zabić Awka, idę zabić Awka.
To idź, ja mam pakę.
To jest trup?
Ale nie ma Awka.
Jezu.
Albo to jest bot przecież.
Ja idę trupa.
Nie.
A ja mam pakę. Dobrze.
Mogę go w sobie z noża zabić.
Jeszcze 3 minuty ma typek.
Ja muszę Nostera dogonić tego.
Nie ma opcji. Dobra, a chce ktoś moją czwórkę?
Nie.
Dobra, daj mu, rzuć po prostu. Weź ktoś i tego kałacha gdzieś tam schowaj dalej. Bo weź ktoś...
Ja chcę kałacha.
Albo weź gdzieś wrzuć tego, żeby nie mieli...
Weź go tam wrzuć na półkę.
Żeby nikt nie miał tego, bo jeszcze przyjdą i mu kopną.
No po co smokowaliście?
Po co smok? Idź.
No, jakiś sens.
Bez tego.
Po to, żeby nie widzieli.
Short idzie, short.
Cicho, kurwa.
Ile?
Wiem, gdzie to kurwa był.
No i zabili mnie przez ten zasrany smoke.
Long będzie.
Albo jeden na B. Nie, paka jest na midzie, paka jest na midzie.
Long, long.
Idź, idź, idź. No, i tu masz pakę.
Cicho siedź!
No.
Dzięki, kurwa.
Nic nie słyszę przez głośnicę.
Dajcie info jakieś.
Kurwa no.
No, grupie.
Nie pierdolcie bez przerwy, bo to wkurwia.
Boże. Ono short, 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 short.
No nawet lepiej, żebyśmy to przepierdolili jedną rundkę, bo Nosterka dogonię.
Poszli na B, nie?
Tak.
Tak.
Mówiłem, że.
Nie.
Albo nie.
Dobra.
Ten noscope jest taki wolny, że mówisz. Ale i tak bym zdechł prędzej czy później, bo by weszli mi od dołu, a ja stałem.
Kupi mi ktoś broń? Weź mi ktoś kup, Hunter, kup mi M4.
Nie mam kasy.
Weź sobie 90.
Nie mam na nic hajsu. Ja pierdolę, dzięki.
Panowie M4 X-ray.
Dzięki. Dzięki, dzięki za broń.
No.
Kto jest pomarańczowym? Ty! Kto zamyka? Uuu.
Jezu, idą longa.
No ja mam lagi.
Long.
A nie short?
Poszli.
Już paru dni mam lagi.
Nie.
Nie.
A ile to
Że ktoś kurwa by mi...
No ty, Katie.
Zamknij ryj.
Ej, jak on mnie zabił? Przecież był... Dobra, walić to.
Gdzie? Gdzie?
Gdzie jest Nesty?
Cicho, cicho bądźcie.
W dupie.
Daj ktoś broń.
Jest tam jeszcze ktoś?
Daj ktoś broń. Na longu masz moją P9.
No, na shorcie jest, zabiję Ja zabiję na shorcie.
No ja zabiłem tylko zabiłem
Nie idzie.
On ma awkę? Ma awkę.
Nie.
Co ty się w Quake'a bawisz, Pączek?
No ja! A co miałem robić?
Ty. Wait.
<laughs>
Hunter, ile typa zabiłeś?
Typa 2,5.
Plemiona się.
No to ja też zabiłem 2,5, nie wiem.
O, ostatnia runda, trzeba to wygrać.
Dobra, full eko.
Fajnie. Full ek.
Ja jeszcze gram jeszcze jedną rundkę.
Full.
<laughs> Leko.
Full, full.
Jeszcze jedną rundkę gramy.
No
No tak,
No.
dawajcie.
spoko, tyle, że ja bez rzeka.
Dobre flow.
Póki idzie.
Potem chwila przerwy robimy i nas na nowo też nagrywamy, nie?
No tak, tak z pół godziny, o sorry.
No przestań mieć gać!
Pół godziny i znowu będzie long.
Cicho, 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 proszę za mną dzisiaj.
Cicho.
Long.
Mid.
Long, Boże, ludzie.
Idę.
Ile typa?
Uciekłem, nie wiem, jeden.
Dwóch albo trzech na longu. Dwóch na pewno.
Ja podchodzę.
Jakiś AWP ma albo coś.
2, 3 long?
No.
A ktoś szedł za mną na długą, chciałem mówić.
W rampie jest dwóch. Jeden przy kontenerze.
Good job.
No, w końcu.
Jest.
No nie, no co za frajer! Jakim cudem przecież 58, 58, no co to ma być?
Ale on ma więcej MVP.
Skrzynka, wow.
Jestem pierwszy.
On ma więcej MVP.
No dlaczego pierwszy? No Jezu, bo ty
Good job.
Dlaczego ja mam lagi?
nowszy, Boże. Co za frajer.
Jesteś szybki.
A Wojek, słuchaj, tak następny będę pierwszy.
Ej, dobra, czekajcie ZW na chwilę. No, tak na przerwa. ZW.
Na 5 minut 10, a nie na pół godziny.
No, na 15.
Ale szybko poleciało nawet.
No bo Konter zaraz nie będziesz grał.
Ja idę się myć.
10 minut.
Dobra, mam nadzieję, że spodobał wam się ten film. Jeśli tak, to łapa w górę, komentujcie i subskrybujcie mój kanał.
Ty się nie myjesz, człowieku.
Jak no w sumie nie. Idę się myć.
Pożegnajcie się, ziomy.
Nara. ZW.
Nara, nara, siemanko, JP.
Zaraz.
Cześć.